Well, in the ever-expanding journey, and you know, your entire journey with Jesus is about put off, put on.
Witam wszystkich. Jak wiecie, cała nasza wędrówka z Jezusem tu na ziemi polega na zrzuceniu starej natury i przywdzianiu nowej.
I mean, once you get saved, there is nothing else.
Bo kiedy przyjmujesz Jezusa i jesteś zbawiony, wtedy to staje się twoją podstawą, twoim niezbędnym krokiem, ponieważ nie chodzi o to, że musisz zdobyć coś od Boga, a jedynie w twoim wierzeniu na temat tego, kim myślisz, że jesteś albo kim byłeś.
And unfortunately, the church just doesn't seem to understand that. But once you get saved, there's nothing else to get from God. So in your belief system, you just have to put off your beliefs about where you think you are, who you used to be. And you grow in your belief and your understanding of who you are in Jesus.
Kiedy rozpoczynamy życie z Jezusem, wtedy musimy dojrzeć i dorosnąć do wierzenia, kim jesteśmy w Chrystusie.
And there's no other kind of ministry, but everything you do in ministry, every sermon you preach, everything you do is all about getting people to believe the truth about they're not who they used to be.
Nie sami z siebie, czyli czy jestem całkiem dobrym człowiekiem, czy nie. To nie o to chodzi, ale kim jesteś w Chrystusie. Nasze podejście całkowicie się zmienia, ponieważ widzimy się jako dzieci Boże, jako osoby, które są zupełnie odmienione, bo już nie jesteśmy tymi, kim byliśmy kiedyś, ani nie jesteśmy już zwykłymi ludźmi poza tym, kim jesteśmy w Jezusie, dzieląc teraz całe nasze życie z Nim.
They're not anything they think they are outside of Jesus. And in fact, they are exactly as Jesus is at the right hand of God. And there is absolutely nothing else that's involved in walking with God other than our relationship and friendship. So anyhow, so we're officially doing the official release on that as of this weekend, involved in walking with God other than our relationship and friendship.
Bo naszą tożsamość teraz określa i odzwierciedla to, kim Bóg nas uczynił oraz nasza tożsamość w Nim.
So anyhow, so we're officially doing the official release on.
Dla nas nic już poza tym nie istnieje.
Everybody say, I'm teachable.
Powtórzcie za mną, jestem otwarty na nauczanie, jestem uczniem Jezusa, pragnę poznać Boga każdą częścią mojego życia i otwieram moje serce na prawdę, która mnie uwolni
I'm a disciple. I want to know God in every part of my life. And I open my heart to the truth that will set me free, that will fulfill me in loving relationships with my Heavenly Father and with the people closest to me in my life.
i która mnie wypełni w relacji pełnej miłości z Ojcem Niebieskim i najbliższymi mi ludźmi.
Amen.
Amen.
All right. Just remember this.
Dlatego pamiętajcie, że prawda, która ma największy potencjał, aby ci pomóc, będzie również mieć potencjał, aby cię zranić albo wręcz zezłościć.
The truth that has the most potential to help you is always the truth that has the most potential to offend you. And so as we're going through this weekend, you may hear things that just hit you wrong.
Więc to, co usłyszysz w dzisiejszym nauczaniu, mogą być rzeczami, które będą miały potencjał uderzyć cię jakby obuchem.
And when things just hit me wrong, and particularly if I feel like I need to defend myself, if I feel like I need to explain myself, then the question I have to start asking is, what is it I'm afraid of?
Mogą to być rzeczy, które spowodują, że będziesz czuł, że musisz się wytłumaczyć z czegoś albo usprawiedliwić. Lecz pytanie, które powinniśmy wtedy sobie zadać, brzmi, czego tak naprawdę się boję?
What part of my life is being touched here that I'm afraid of dealing with?
Jaka część mojego życia jest tą, której nie chcę obnażyć albo boję się w ogóle dotykać?
I was doing a meeting last week in boy, great church, Gateway Church, in just outside of Dallas.
Właśnie byłem w zeszłym tygodniu we wspaniałym kościele w Gateway w Teksasie i mam nadzieję, że oni dziś również nas oglądają.
I was out there last week, and I just got to tell you, I hope some of my Gateway friends are watching tonight. It's, you know, I've been in a lot of big churches over the years, and thank God there's a lot of good big churches.
Bo wiecie, odwiedziłem bardzo wiele wielkich kościołów w ubiegłych latach i rzeczywiście istnieje wiele wspaniałych kościołów, lecz zawsze jednak mnie fascynuje, kiedy idziesz do jednego z megakościołów, w których wciąż możesz znaleźć liderów głodnych prawdy, którzy rzeczywiście, prawdziwie, uczciwie chcą służyć innym.
But the honest truth is, it's always amazing when you go into a kind of a mega church syndrome and you find leaders who are still hungry to learn because they want to serve their people. And you find, so many times you get into some of these environments, it's just all about the numbers and all that kind of stuff.
Bo niestety w większości wielkie kościoły amerykańskie polegają na liczeniu ludzi i dbaniu o to, by ich krzesła nie były puste.
Man, I want to tell you, my experience at Gateway Church was incredible. I've never been in a church that big that every Leader I met was just passionate about learning everything they could so that they could help the people more effectively.
I nie pamiętam, abym był w tak wielkim kościele jak Gateway, gdzie każdy jeden lider był uczciwy i otwarty prawdziwie na prawdę Bożą, u których widziałem szczere, otwarte serca, aby służyć innym w o wiele bardziej efektywny sposób.
So it was just an incredible, incredible week. So last Friday night we had a We Still Kiss night. And so they were only, I started out just expecting a few hundred people, and about 2,500 people signed up for it.
Także miałem tam naprawdę wspaniały czas. Oczekiwaliśmy tam kilkaset osób, a jednak przyszły tysiące.
So boy, we had a party.
I cudownym było widzieć, jak wszyscy rzeczywiście przyjmują Ewangelię z otwartym sercem.
And I was sharing with them how that in my journey, my marriage journey and my life journey, so many of the things where I've grown and so many things I had to develop were things that I would not have faced if it hadn't been for the fact that I was in a relationship with somebody that I believed loved me.
Dzieliłem się z nimi o tym, jak w moim życiu oraz w moim małżeństwie istniało tak wiele rzeczy, w których musiałem dojrzeć, do których musiałem dorosnąć, a jednak nie stawiłbym ich czoła, gdyby nie fakt, że byłem w relacji, w której wierzyłem, że druga osoba mnie kocha.
Now, you notice I didn't say how much I love her, but I said I believe she loved me.
Zauważyliście, w jaki sposób to powiedziałem? Nie powiedziałem, że ja kochałem ją, tylko że ona mnie.
Now, you do realize that the person in your life or the people in your life that will affect you the most are not the people you believe in, it's the people who believe in you.
Podkreśliłem to celowo, abyście uświadomili sobie, że ci, którzy wywrą na was największy efekt, to nie ci, w których ty wierzysz, lecz ci, którzy wierzą w ciebie.
And the people who will affect you the most in your life are not the people so much that you love, because there's a lot of people that you love, they're not going to help you.
Bo ci, którzy wywrą na tobie największy życiowy efekt, nie będą tymi, których ty kochasz, ale tymi, którzy kochają ciebie.
They're not going to be for you. But when you know somebody loves you, then that person is going to have the power to influence your life incredibly.
Istnieje bardzo wielu ludzi, których kochasz, a jednak oni mogą nie być dla ciebie w godzinie, kiedy ich potrzebujesz.
And, I've always talked about this. When Brenda and I got together, then that person is going to have the power to influence your life incredibly.
Lecz jeżeli wiesz, że ktoś ciebie kocha, wtedy ona będzie posiadać tę siłę, aby wpłynąć na twoje życie w niesamowity sposób.
And, I've always talked about this. When Brenda and I got together, I was pretty much dying of a kidney disease.
Często o tym mówię, kiedy poznałem się z moją żoną Brendą, wtedy dosłownie umierałem na moje schorzenie nerek.
I didn't know if I was going to live much longer. There was every possibility I could have been dead in a couple of years.
Brenda wiedziała, że mogłem umrzeć w każdej chwili, a poza tym lekarze byli przekonani, że na pewno w przeciągu kolejnych 2 lat.
So this was the first relationship that I ever got into where they weren't there to suck the blood out of me on some level.
Lecz relacja z nią była jedyną i pierwszą, w której wiedziałem, że nie była ze mną tylko po to, by mnie wykorzystać albo wyssać całą moją krew.
Because every other relationship I got into, I was a musician, I had drugs, or, there was something real codependent and sick about how the relationship or the dynamics of the relationship.
Wciąż miałem stare hipisowskie nawyki, byłem po strasznej relacji, więc naprawdę wiele nie wnosiłem, a do tego jeszcze w ogóle nie miałem pieniędzy, więc jeżeli ty w takim stanie umierasz, a ktoś bezinteresownie okazuje tobie miłość agape, wtedy zaczynasz myśleć, może ta osoba rzeczywiście dostrzega we mnie jakąkolwiek wartość poza tym, co ja mógłbym dla niej uczynić.
So, when you're broke and you're possibly dying and somebody still wants to be in your life, you think, well, maybe they actually care about me. Maybe it's not the stuff that I can do for them. But, throughout mine and Brenda's relationship, so many times, throughout mine and Brenda's relationship, so many times, it was so frustrating because facing problems that you know are your problems with somebody that really loves you, you can't just blow it off.
W mojej relacji z Brendą tak wiele razy byłem sfrustrowany, ponieważ stawiając czoła problemom, które wiesz, że są twoimi problemami, jednak dzieląc się z kimś, kto cię naprawdę kocha, było mi wręcz ciężko zniszczyć taką cudowną relację, jak to zwykłem robić z każdą inną kobietą w przeszłości.
You guys have heard us talk about this a lot. I had to look here in the face of the woman that I loved and say, the truth is, I am not providing for her the way I need to be provided for her.
Ale też przyszedł czas, w którym musiałem zmierzyć się z rzeczywistością i przyznać się, że jestem mężczyzną, który powinien zaopatrzyć nasz dom, czyli o jedzenie i dach nad głową, tak jak każdy mężczyzna powinien zaopatrywać swoją kobietę, żonę oraz rodzinę, ponieważ one zasługują na to.
I'm not. And it wasn't even that the way I need to be provided for. I'm just not providing for her the way that I think she deserves to be provided for. And so having somebody in my life made me To face things about me that honestly, up until then, were just too threatening to face.
Dlatego mając kogoś takiego jak moja Brenda, spowodowało, że musiałem spojrzeć w oczy prawdzie na temat mnie samego, czego wcześniej nie czyniłem, ponieważ bałem się.
And I want to encourage you. See, this journey that we're making together, we're supposed to be becoming one.
Bo w tym życiu, kiedy się pobieramy, małżonkowie powinni stać się jednym.
And becoming one means, really, we're becoming one synergistically.
Mówię to w synergistycznym pojęciu stania się jednym, co oznacza, że jeżeli pozwolę Tobie być tym, kim chcesz, pragniesz być w Jezusie, zarówno jak i Ty pozwolisz mi być tym, kim jestem w Chrystusie i indywidualnie, oddzielnie wzrastamy w tym, wówczas wzajemnie będziemy się zachęcać, popychać w tej dziedzinie, co nie oznacza, że to na zawsze nas pozostawi w strefie komfortu, bo wiele z tych przełomów wręcz wykopuje nas z tej strefy komfortu, bo tak czy owak będziemy sobie nawzajem robić wyzwania i popychać się do wzrostu, rozwoju.
Becoming one means if I let you be who you want to be in Jesus, and you let me be who I want to be in Jesus, and if we're individually growing, we will always be challenging each other. And that doesn't mean it's always comfortable. A lot of these breakthroughs are not comfortable, but we're always challenging each other. And so we're always going to force each other to grow, really, whether we like it or not, because you look at the other person and say, you know what, if I let you have that in me, I'm going to want to grow. I want to be a better man. I want to be a better person, better husband.
Chcę być lepszym mężem, mężczyzną, lepszą żoną, lepszą kobietą.
So falling in love, really letting yourself fall in love and facing that kind of vulnerability is incredibly, incredibly threatening.
Więc zakochanie się albo dosłownie pozwolenie się sobie zakochać w kimś, czyli stać się tak otwarty i podatny na drugą osobę, jest bardzo niebezpieczne, groźne.
So this weekend, you're probably going to be threatened in some areas that you're going to find yourself wanting to make excuses for.
Nawet w tym tygodniu założę się, że wielu z Was znajdą się w różnych sytuacjach, w których będziecie chcieli znaleźć jakąś wymówkę albo usprawiedliwienie i w momencie, kiedy przyłapiecie się na tym, że zezłościliście się albo kłócicie się wewnątrz waszego umysłu, wtedy musicie zadać sami sobie pytanie, czemu tak naprawdę obawiam się stawić czoła?
And the moment you feel that sense of I'm trying to be defensive, I'm angry, I'm upset, and you're unreasonably arguing this thing in your mind, that's when you just need to say, what am I afraid of facing? And you ask that question, you'll probably find some of the right answers.
Bo jeśli zadasz sobie to pytanie, prawdopodobnie to doprowadzi cię do właściwej odpowiedzi i naprowadzi na właściwe myślenie.
Tonight we're gonna deal with what I'm calling surviving the hateful divorce.
A dziś mówimy na temat przetrwania nienawistnego rozwodu.
Now, you don't have to have been divorced for this to mean something to you. You just live with a hateful person, <laughs> or be a hateful person.
Nie musisz być rozwodnikiem, żeby to dla ciebie coś znaczyło. Wystarczy, że jesteś albo żyjesz z osobą, która jest pełna nienawiści.
But <clears throat> I want to talk about this, and I want to talk about an aspect that we have probably in the church very rarely dealt with, and really our religious concepts make it very difficult for us to build healthy relationships.
Ale dziś chcę mówić o pewnym aspekcie, którego prawdopodobnie w kościołach bardzo mało się porusza, a zwłaszcza kiedy podchodzimy do konceptu rozwodu z religijnego punktu widzenia, staje się to niesamowicie trudnym tematem.
Now, every one of us that are speaking this week has a particular theme. If I were to give what I'm going to be talking about a theme, is about, I guess I would call it rising above religion.
Jeżeli chciałbym skupić się dzisiaj na pewnej poszczególnej, specyficznej rzeczy, nazwałbym to wzniesienie się ponad religię, ponieważ koncepty religijne, jakie były nas uczone na temat rozwodu, powodują tak naprawdę statystykę, która wskazuje na to, że dziś mamy więcej rozwodów w kościołach niż pomiędzy świeckimi małżeństwami.
Because the religious concepts that we have about marriage and about relationships actually cause, did you know this? Christians have more divorces than lost people. Is everybody aware of that? Now, man, there's something wrong with that picture. When there's more believers getting a divorce than there are non-believers, there is something messed up here.
Więc, kochani, coś tutaj jest nie tak, bo jeśli sobie uświadomimy, że jest więcej rozwodów pomiędzy braćmi i siostrami niż na świecie, wtedy zrozumiemy, że Kościół dziś jest bardzo pogubiony.
And not only that, but I have found that most believers that go through a divorce, it's probably more brutal than it is. And not only that, but I have found that most believers that go through a divorce, it's probably more brutal than it is if you just get a divorce from a lost person.
A w dodatku to, co się dowiadujemy, to, że większość wierzących, którzy przechodzą przez rozwód, czynią to w bardziej brutalny sposób niż świeccy ludzie.
If two lost people decide to get divorced, it's kind of obvious, you know.
Bo jeżeli dwóch niewierzących zdecyduje się na rozwód, wtedy raczej to jest rzecz oczywista.
You can just play your hand, so to speak. But when two Christians start having trouble, there's this game that we fall into that leads into what I believe the Bible calls the hateful divorce.
Ale jeżeli widzimy dwoje wierzących osób, którzy się rozchodzą, popadają w grzech lub rozwodzą, wtedy rodzi się pomiędzy nimi jakby gra, która prowadzi do tego, co ja nazywam nienawistnym rozwodem.
Now, there's probably, I'm not going to ask how many of you have been divorced, but But I'm going to tell you this, maybe you've been divorced.
Nie chcę dziś pytać, jak wielu z was jest rozwodnikami, ale może ludzie wokół was, może w waszej rodzinie ulegli tej strasznej tragedii, albo nawet może twoje małżeństwo przechodziło przez wiele okresów, w których myślałeś, że chcesz się rozwieść.
If not, maybe people around you have been divorced, or maybe you will find this dynamic from time to time working in your marriage, even though your marriage may be holding together. And I could really help you avoid a divorce or help you avoid a lot of painful living.
Bo moim kolejnym dzisiejszym celem jest, abyś ominął bardzo wiele bólu, który przynosi rozwód.
You know, how many of you have ever read the book Divorce Busters? Anybody ever read that book?
Jak wielu z was kiedykolwiek czytało książkę pod tytułem Divorce Busting, napisana przez Michelle Weiner Davis?
We used to always carry it in the bookstore. We always recommended it to people that were facing the possibility of divorce. And it was written by a secular psychologist or psychiatrist.
Mimo że to była świecka psycholog, albo może socjolog, nie pamiętam, w każdym razie, kiedy małżeństwa do niej przychodzili z problemami, ona początkowo zawsze im mówiła, to się rozwiedźcie, jeżeli nie jesteście szczęśliwi, bo jeżeli nie chcecie podjąć się jakiejkolwiek walki, nie chcecie stosować się do porad, nie walczycie o wasz związek, to po prostu rozwiedźcie się i zróbcie coś innego.
I can't remember which one, but basically, when people would come to her having marriage problems, she would just say, well, just get a divorce if you're not happy. I mean, there was no great value driving her practice. And secular psychology or secular psychiatry wanting to be happy, so if it's not making you happy, do something else. And so after, I don't know, 10 or 20 years of doing this, she finally thought, maybe I'll go back and start and just kind of see how these people I've worked with over the years, what's happening in their life.
Ale jednak po latach postanowiła, że powróci do tych pierwszych par, którym w ten sposób radziła, aby sprawdzić, co dzieje się w ich życiu.
And when she began to contact the people that she had encouraged to get a divorce, she really started gathering statistics, and she found that most of those people, even though they were in a bad marriage, the majority of them said, I wish instead of getting a divorce, I had walked it out.
I kiedy odnalazła ich, sporządziła sobie pewną statystykę z tych wywiadów i stwierdziła, że większość z tych ludzi, mimo że ich małżeństwa były straszne i mieli rzeczywisty powód na rozwód tamtego czasu, jednak po latach większość ich stwierdzała, że to był ich życiowy błąd, że tak bardzo chcieliby wrócić do tamtego czasu i odbudować tamtą relację, zamiast ją burzyć i rozwodzić się.
I wish instead of getting a divorce, I had put the effort into rebuilding my marriage instead of the effort into trying to go out and rebuild a new marriage. Because in reality, you guys know this. I mean, whether you've been divorced or not, if you've just faced marriage pain, you know that there's no pain that's worse than a struggle between you and the person that you have given your heart to.
Bo teraz o tak wiele ciężej jest budować nowy związek. Większość z was, którzy doznali rozwodu, wiecie, że nie ma gorszego bólu niż zmaganie się z osobą, której oddaliście swoje serce.
Can I get an uh-huh? Man, I'm telling you, when I'm out of sorts with Brenda, I almost can't bear to breathe.
Kiedy posprzeczam się z moją Brendą i przestajemy się do siebie odzywać, wtedy prawie nie jestem w stanie oddychać.
And
Mógłbym to porównać, że wywiera to na mnie tak wielki efekt, jakbym pokłócił się z Bogiem.
it affects me much like it affects me if I know I've wronged God in some way. It's like I just can't. It's just something that I can't deal with, something I can't, that I don't want to live with.
To znaczy wtedy tworzy się we mnie uczucie, z którym po prostu nie jestem w stanie żyć.
I don't want to deal with it.
Nie chcę kontynuować tego czasu i trzymać, kumulować to w moim sercu.
I don't want to have this in my heart. So, <clears throat> like I said, the person that you're married to has got the potential really to help to affect your life more negatively or more positively than any other person in life.
Dlatego osoba, z którą żyjemy, ma potencjał wywrzeć na nas efekt bardziej pozytywny albo negatywny niż ktokolwiek w całym naszym życiu.
Now, in marriage, and we're going to touch on this tonight, one of the big issues is that the person you're in relationship with is going to be the person, as we mentioned earlier, that's going to probably have more influence on your self-worth than anyone else.
Jednym z największych problemów jest, że osoba, z którą jesteśmy w relacji, będzie osobą, co już wcześniej wspomnieliśmy, która będzie miała prawdopodobnie największy wpływ na twoje poczucie wartości niż ktokolwiek inny.
And let me tell you this, if you're a controller, and people who are controllers, they're always trying to control their mate, get them to do what they want to do.
I pozwólcie, że powiem wam, jeżeli jesteście kontrolerami, mówię do tych, którzy mają tendencję kontrolować, będą zawsze w jakiś sposób próbować zmusić albo sprawić, aby ich współmałżonek lub małżonka zachowywała się w sposób, w jaki oni chcą.
I just want you to realize that, first of all, if you're a controller and you've managed to get your mate to do and be who you want them to be, first of all, as soon as you get them to be the person you want, you'll be done with them.
I mówię do was otwarcie, jeżeli takie osoby odniosą w tym sukces i rzeczywiście zmienią całkowicie swojego małżonka lub małżonkę i dostosują do swoich wymagań, wówczas jak tylko osiągną to, co chcą, zostawią was.
And if you don't know, if you're a controller and you don't know that about yourself, you better figure this out. When a controller molds someone into the person they want them to be, they're finished with them at that point because the challenge is over.
A jeżeli jesteś osobą kontrolującą i nie wiesz o tym, proszę uświadom to sobie. Bo kiedy kontroler próbuje zmienić drugą osobę, I to mu się uda i taka osoba zmieni się, poddając im kompletnie, wówczas kontrolerzy jakby tracą na ofierze, nie mają kim już kontrolować.
But also because they can't respect And if you're married to a controller, you better realize anybody that's trying to control you, if you give in to them, that's a sure road to absolutely destroying the relationship.
Ich wyzwanie się skończyło i najczęściej zakończają taki związek, szukając kolejnej ofiary, ale także dlatego, że oni także już nie respektują tej drugiej osoby.
But you also want to realize, if you're a controller, that if you're dominating somebody else, the constant message you're sending to them, and if you're married to a controller, you better realize anybody that's trying to control you, if you give in to them, that's a sure road to absolutely destroying the relationship.
Natomiast jeżeli ty jesteś w związku z kontrolującą osobą, musisz sobie uświadomić, że jeżeli im się poddasz, wtedy prawie zawsze jesteś na drodze do zniszczenia twojego związku.
But you also want to realize, if you're a controller, that if you're dominating somebody else, the constant message you're sending to them is who you are is unacceptable.
A jeżeli jesteś osobą kontrolującą, musisz sobie uświadomić, że jeżeli dominujesz drugą osobę, wówczas przesłanie, które im cały czas wysyłasz, brzmi, że nie akceptuje cię takim, jakim w tej chwili jesteś, co jest dewastujące dla ich poczucia wartości i uczyni jeszcze więcej niszczących rzeczy w waszym małżeństwie.
And it is devastating to their self-worth, and it will do more to destroy your marriage, and it'll do more to hurt both of you than if you just learn how to put up with whatever their problem is.
To go nigdy nie naprawi, ale zawsze pogorszy, jeśli całkowicie nie zniszczy.
Now, divorce usually wounds us so deeply, and even if we don't make it to divorce, there's a lot of people that just get married and stay miserable.
Rozwód albo rozłam jakiejkolwiek relacji niszczy nas tak głęboko, że powoduje, że wielu takich ludzi po rozstaniu pozostaje na zawsze zgorzkniałymi, ponurymi, nieszczęśliwymi ludźmi.
And most of you know I've got a background in behavior, got a lot of training in behavior. And there's some people that when they get married, you just pretty much know based on their behavior pattern, they're going to get married, they're going to be miserable, and they're never going to do anything about it.
I łatwo jest często rozpoznać, zwłaszcza jeżeli udzielałeś porady przez wiele lat, tak jak ja, w zależności od ich wzorców zachowania, tacy ludzie albo pobiorą się raz jeszcze, albo nie, jednak pozostaną zgorzkniali do końca i nic z tym nie zrobią.
They're not going to get divorced. They're not going to solve the problem. They're just going to stay miserable, and that's it.
Albo niektórzy wybiorą pozostanie w takim małżeństwie, pozostając ponurymi, zniszczonymi w relacji, w której nie ma żadnego śladu życia, a tym bardziej mówiąc o jakiejkolwiek miłości.
And some people are going to do that. But the thing is even when those people get divorces, they usually get so wounded by those divorces that, in fact, it just sets them up for the next failure.
Jednak tak wielu, którzy podejmują się rozwodu, pozostają po nim tak bardzo zranieni, że to jedynie wystawia, nakierowywuje ich na kolejną porażkę.
Even when those people get divorces, they usually get so wounded by those divorces that, in fact, it just sets them up for the next failure. And you guys are awful quiet tonight.
I co się stało jakoś dzisiaj? Cicho siedzicie.
<laughs> You're taking it all in. I thought maybe you was all thinking about getting divorced and you was trying to just...
Aha, mówicie, że wchłaniacie każde słowo. Myślałem, że czekacie, aż przedstawię wam tragedię, jak pokonać takiego złośnika, który chce się z nami rozwieść.
<laughs> But like I said, Christian divorce is literally more brutal than divorce really among people.
Ale jak często powtarzam, chrześcijańskie rozwody są wiele bardziej brutalne niż te w świecie, ponieważ gra, która się wtedy odgrywa pomiędzy małżonkami, polega na tym, że przynajmniej jedno z nich zawsze będzie usiłowało usprawiedliwić się, wytłumaczyć i pozostać wciąż duchowo wspaniałą osobą przed innymi, a oczernić tę drugą.
Because you see, game playing among Christians is much more brutal because among Christians, somebody is trying to justify themselves. Somebody's trying to make themselves look right and make the other person look wrong. And the sad thing is, what we've been taught about divorce causes us to have so many devastating beliefs that we get into self-judgment, judging each other.
Bo straszna rzecz, jaka się w tym rodzi, to fakt, że wychodzi wtedy tak wiele dewastujących wierzeń albo określeń, które powodują, że osądzamy jeden drugiego albo jedną stronę lub drugą, a tym bardziej to zatwardza serca, kiedy przychodzi co do tematu rozwodu, ponieważ obraz rozwodu został nam zarysowany w większości przez gnostyków albo kościoły anglikańskie.
It hardens our heart in the worst kind of way when we have the wrong beliefs about divorce. And tomorrow, whenever we're going to do one of my sessions, I'm going to be talking to you about obligation. I'm going to be sharing with you some things that I share anytime I do marriage counseling that'll really, really surprise you.
To, o czym będę mówić, może naprawdę niektórych zszokować, bo mogą nie spodziewać się, co rzeczywiście może być korzeniem rozwodów, bardziej niż powszechne problemy, które znamy.
But it probably becomes the root of solving more problems than anything that I do. And that's the thing that get people off the hook for Obligation.
Ponieważ w chrześcijańskich małżeństwach najczęstszym powodem braku rozwiązania problemów jest funkcjonowanie lub bycie w związku z pozycji zobowiązania, nie miłości, twierdząc, skoro jestem chrześcijaninem, albo zwalając winę na swojego małżonka, skoro ty jesteś osobą wierzącą, powinieneś robić to w ten i w taki sposób.
Because in Christian marriages, most of the reasons you do not get past the problem is you're functioning from obligation. You're not functioning from love. You're saying, I'm a Christian, I have to do it this way. Or you're looking at them even worse, you're saying, you're a Christian, you have to do it this way. And we try to control each other through Scripture and through spirituality, which is the most brutal, devastating kind of control that there is.
I tak narzucamy naszą osobistą, prywatną duchowość, co może być najbardziej dewastujące, bo to przynosi za sobą poczucie winy i odrzucenie w sferze duchowej albo nawet kościelnej.
Now, Malachi 2 a famous scripture where people really start almost all of their concepts about trying to understand divorce. It says this. It says, for the Lord God of Israel says that he hates divorce.
Bardzo popularnym wierszem, o którego opierają się wiele nauczycieli mówiących o rozwodzie, jest Malachiasza 2, ponieważ tak mówi Pan Bóg Izraela, On nienawidzi rozwodów.
Now, of course, the first thing most people do is they take this and they imply that God hates divorces, which, you know, God can't hate divorces because I don't know if you remember, God is a divorcee.
I tak często przekonują wszystkich, mówiąc, Bóg nie cierpi podziału, rozwodu.
You do realize that, don't you? You didn't know God was a divorcee?
Tylko czy zauważyliście, że sam Bóg musiał się odseparować, w tym sensie rozwieść, jeżeli możemy to tak nazwać, z dziećmi Izraela?
You don't know what happened between God and the children of Israel? I mean, <laughs> literally, God is a divorcee. You know, God only had two kids, and they both backslid.
Bóg miał swoje dzieci, które go po prostu zostawiły, zdradziły, odeszły i rozwiodły się z nim.
Then the king of Israel got a divorce. So he understands something about your pain.
Dlatego chcę, byście pamiętali, że Bóg naprawdę rozumie wasz ból.
I just want you to understand that. <laughs> No, it's true.
Niektórzy śmieją się, mówiąc, że to brzmi infantylnie, ale to jest prawda.
<laughs> I mean, it's true. But anyhow, <laughs> Malachi 2 is one of those places where we use this scripture.
Malachiasza 2 jest jednym z tych miejsc w Biblii, które wyrywamy z kontekstu i tak jak Jezus sam uczył na temat rozwodu, my również jego fragment zupełnie przekręcamy i nie rozumiemy, co próbował przez to powiedzieć.
We take this thing totally out of context, and just like all of Jesus' teaching about divorce, we totally miss the point. We totally miss what is trying to be said here. You see, Malachi was written because the children of Israel had become so unfaithful to God.
Malachiasz napisał to w swojej księdze, ponieważ Izrael był tak niewiernym Bogu, więc Bóg próbował zaadresować, w jaki sposób odnosili się względem swoich małżonków, małżonek, porównując to dokładnie z problemem ich niewierności względem Niego samego i Jego przymierza, które uczynił z nimi.
And God is addressing how they relate to their marriages, how they relate to their mate, as a way to deal with the issue of their unfaithfulness toward him and toward his covenant that he's made with them. And in actuality, he is making a statement here, not so much about his feelings about divorce.
De facto zauważcie, że On uczynił pewne stwierdzenie nie tyle na temat Jego uczuć co do rozwodu.
And if you go back and read all this, you'll see that he's making a statement about the treachery that they use in divorce.
Sami przeczytajcie cały fragment. Jak zawsze mówię, sami badajcie to dla siebie. Ale była tutaj mowa o utworzeniu jakby traktatu lub może zbioru zasad, ustalenia na temat rozwodu, a przy okazji to, co wielu uczonych oryginalnego języka zauważyli, że tutaj chodziło o stwierdzenie dosłownie nienawistny rozwód, czyli pełen złości i zawiści.
As a matter of fact, many Hebrew scholars say that this passage of Scripture refers to what is called the hateful divorce. And when you begin to look at the terminology in the original language, you realize that we really kind of missed the point of Scripture. So Malachi 2:16, for the Lord God of Israel says that he hates divorce, for it covers one's garment with violence.
Więc w Malachiasza 2,16 jest napisane: mówi Pan, nienawidzę rozwodu, inaczej nienawidzę jej oddalania, mówi Pan Bóg Izraela, bo kto to uczynił, okrył gwałtem swoją szatę.
Now, there's several things we have to look at. First of all, in the original language, it's not the word divorce, it's the word putting away, which is the word that Jesus used.
Dlatego po pierwsze, kiedy patrzymy na ten fragment, musimy spojrzeć na oryginalny język, który powiedział odesłać ją, oddalić, nie rozwieść się.
Most of your translations, when they approach Jesus and talk to him about marriage and divorce, actually, I don't know if the word divorce was ever used in this conversation, but it was the term putting away.
I podobnie w fragmencie, o którym mówił Jezus, wiele z waszych tłumaczeń będzie używało słowa rozwód, jednak w oryginalnym języku prawie nigdy ono nie było użyte, lecz oddalenie tej osoby, bo odstawienie, oddalenie kogoś jest bardzo odmiennym słowem niż podział lub rozwód.
And putting away is very different than divorce. And we'll talk about what that means in just a minute. Some Hebrew scholars say that this passage should read something like this.
Niektórzy twierdzą, że powinniśmy go czytać w ten sposób.
The Lord God of
Pan Bóg Izraela powiedział, że jeżeli jedno nienawidzi i rozwiedzie się z drugą osobą, wówczas przykrywają swą własną winę, udając świętych.
If one hates and divorces, they cover their violence. And the idea here is not his issue is not just the issue of divorce.
A koncept, jaki za tym stoi, nie oznacza, że jego problemem jest sam rozwód, lecz jego głównym problemem jest traktat albo zasada, która była ustalona, obalenie jej oraz zakamuflowanie nienawistnej przemocy, którą starają się ukryć, aby otrzymać legalny rozwód i dosłownie przez niego się usprawiedliwić.
His issue here is the treachery and the violence and the hatred that they're covering up in order to get a divorce and literally justify themselves in it. In verse 14, it says this. It says, because the Lord God was witness between you and the wife of your youth, against whom you have dealt treacherously and to whom you are faithless.
Jeśli się cofniesz do wiersza 14, jest napisane: i pytacie dlaczego? Otóż dlatego, że Pan był świadkiem między tobą a żoną twej młodości, której nie dochowałeś wierności, choć ona była twoją towarzyszką i żoną przymierza z tobą.
So God is saying, in verse 14, he says, I am the witness of what's really going on between you and your spouse. In verse 14, he says, I am the witness of what's really going on between you and your spouse.
Więc Bóg tutaj mówi, to ja jestem jedynym świadkiem, co tak naprawdę wydarza się pomiędzy twoją żoną lub mężem a tobą.
And then he goes on to say, and I hate, and he says,
I dalej mówi, ci, którzy nienawidzą, rozwodzą się i czynią to, łamiąc zasadę i ustalenie Boże.
the people who hate and divorce and treacherously, he said, he's basically saying, I see what's really going on here.
On mówi, widzę, co tutaj się tak naprawdę dzieje.
Now, Malachi 2:6, that what he really hates is this putting away based on hatred and based on treachery.
Dlatego generalnie to, co Bóg mówi, że to, czego naprawdę nienawidzi, to oddalenia takiej osoby w oparciu o nienawiść i zburzenie danej umowy, danego traktatu.
I know I'm reading a lot of scriptures here, but just hang there with me because we'll get to the conversation part next. Then verse 17, he says, and then you say to me, it's like you have the nerve to say to me, how have I wearied God?
Dalej w wierszu 17 mówi, zostańcie ze mną, to jest bardzo ważne. Naprzykrzacie się Panu swoimi słowami i pytacie, a czym się naprzykrzamy?
What have I done wrong?
Boże, o czym Ty mówisz?
Now,
Co ja takiego złego zrobiłem?
that's the ultimate legalist question.
Takie pytanie jest absolutnie pytaniem legalisty, bo legalista, czyli bardzo religijny człowiek, zawsze będzie szukał doktrynalnej pozycji, aby usprawiedliwić swoje traktowanie małżonka lub małżonki.
You know, the legalist finds a doctrinal position to justify how they are treating their mate.
Dlatego wiem, że powiem rzeczy, których wielu nie będzie akceptować, ponieważ nadepnę im na odcisk.
And listen, man, I'm going to say some things to you you ain't going to like. But I'm just going to tell you something. If you ever look at your wife and say the Bible says submit, I want you to know you're just a hypocrite.
Mężczyźni, jeżeli kiedykolwiek spojrzycie na swoją żonę i powiecie, żono, powinnaś mi być poddana, bo tak mówi Biblia, wtedy powiem ci, jesteś jednym wielkim hipokrytą.
No, I'm telling you, you are a hypocrite. And wives, don't go home and beat them up and say, no, Brother Jim said, men, you need to have the guts to go home and say, you know something, I need to apologize to you because I've been trying to use the Bible to control you.
Tak, jesteś hipokrytą. Jednak żony, proszę nie wracajcie do domu i nie okładajcie wałkiem po głowie waszych mężów, ale zdobądźcie się i powiedzcie im, mężu, muszę cię przeprosić za to, że używałam Biblii jako bicza, aby cię nią kontrolować, bo mamy problemy, nad którymi powinniśmy pracować, ale podchodziłam do tego w straszny sposób, pełen osądu.
We have some problems we need to work out. I was just trying to do it the wrong way. Can you do that, men? Use the Bible to control you. We have some problems we need to work out. I was just trying to do it the wrong way. Can you do that, men?
Kochane kobietki, czy możecie to uczynić?
Boy, I didn't get much on that.
No ciekawe, od kogo zbiorę więcej świadectw?
I wonder if I get a good offering out of the women.
Od mężczyzn czy kobiet?
I tell you, it's amazing the self-deception we can get into by attempting to find scriptures that justify our behavior.
Niesamowitym wręcz faktem jest, jak bardzo możemy się sami uwieść, próbując znaleźć wersety, które będą usprawiedliwiać nasze zachowanie.
And, you know, so many, and see what they did is they were covering their evil ways with their doctrinal position.
Bo to, co mężczyźni w Starym Testamencie czynili, to przykrywali swoje straszne zachowania i traktowania swoich żon swoją doktrynalną pozycją.
And so they found ways, and the legalists The legalists always find scriptural ways to justify unbecoming behavior.
Ponieważ pamiętajcie, legaliści zawsze znajdą wersety, aby wytłumaczyć lub przykryć, zargumentować swoje straszne zachowanie.
And that's one of the ways, you know, one of the books I'm outlining right now, I don't know if I'll publish it or not, but I'm outlining a book right now called The Grace Legalist.
Nie wiem, czy kiedykolwiek dokończę pisać pewną książkę, ale zatytułowałem ją Legalistyczny Nauczyciel Łaski.
And the Grace Legalist is a person who uses the doctrine of grace to justify destructive behavior and to judge other people, to try to control other people.
A jest nim taki, który używa doktryny łaski, aby usprawiedliwiać swoje dewastujące innych zachowanie i aby osądzać innych, kontrolować ich.
I tell you, you can become a legalist with anything.
Bo uwierz mi, możemy się stać legalistami w dosłownie każdym aspekcie.
Can I get it? Uh-huh. Now, the legalist gets this idea that if nobody sees me do this, or here's the big thing the legalist does, if I can make the other person look guilty, then I'm in the clear.
Legalista ma taką ideę, że jeżeli nikt nie widzi to, co czynię, albo oto, co oni najczęściej robią. Jeżeli mogę sprawić, aby ta druga osoba wyglądała na winną, wtedy jestem czysty albo czysta.
Now, a whole lot of years of doing a whole lot of marriage counseling, I've seen a whole lot of hateful divorces.
Udzielałem tylu porad małżeńskich przez tyle lat, przez co miałem okazję widzieć niestety wiele, masę nienawistnych rozwodów.
And usually, when a marriage starts going bad among believers, it's the twisting of what Jesus taught that kind of paves the way to the hateful divorce.
I zazwyczaj, kiedy małżeństwo się psuje pośród wierzących oraz kiedy mówią o rozwodzie, zazwyczaj przekręcają to, co mówił Jezus, co bezpośrednio toruje drogę rozwodowi.
So
Wiecie, mam jeszcze jedną książkę, którą chcę wydać na temat relacji, rozwodów i przede wszystkim nauczań Jezusa na ten temat, ale wiecie, mam tą książkę i wydam ją zaraz przed śmiercią.
take that from Malachi. Now let's jump, and I can't look at, we don't have time to look at all the teachings of Jesus about divorce. I've got a book outlined about this. I'm going to wait till right before I die and publish it.
Wyślę ją do wydawnictwa w ostatnim dniu mojego życia, bo z góry zakładam, że ze wszystkich rzeczy, za co mnie krytykowano, to byłaby książka, za którą by mnie prawdopodobnie ukamienowali.
Because I figure of all the things I've done that's made the church want to kill me, this would probably be the worst one. <laughs> You know, in Matthew 19, verse 3, it says that the Pharisees came to Jesus, testing him, and said, is it lawful for a man to divorce his wife for just any reason?
W Mateusza 19 w wierszu 3 jest napisane: I przybyli również faryzeusze, chcąc go wystawić na próbę, zapytali, czy wolno mężowi rozwieść się z żoną z każdego powodu?
Now, there's a couple of things that we need to realize here.
Istnieje kilka rzeczy, które musimy sobie tutaj uświadomić.
They were not actually trying to discover what he believed about divorce.
Zauważcie, że oni tak naprawdę nie chcieli odkryć to, co on nauczał na temat rozwodu, ale próbowali odkryć, jaką szkołę rabinistów on będzie w tym momencie wspierać.
They were trying to discover which rabbinical school he was going to support. Because there were two rabbinical schools of thought in those days, and one said you can't get a divorce for any reason, and the other one said you can get a divorce for any reason you want to.
Wtedy istniały dwie szkoły rabinistów. Jedna twierdziła, że nie mogłeś się rozwieść z jakiegokolwiek powodu, a druga twierdziła, że mężczyzna mógł rozwieść się z żoną bez żadnego powodu.
You just get up in the morning and go, boy, your breath's bad in the morning, you out. Or, you don't cook biscuits as good as your mama did, you out.
Po prostu wstał, stwierdził, że jej już nie kocha i tyle. I był przez nich usprawiedliwiony.
I mean, and literally for any and every reason.
Niezależnie cokolwiek go uraziło, wystarczyło, że wstała rano i nie miała pachnącego oddechu albo nie upiekła mu śniadania we właściwy sposób.
And that's what one school of thought was. You get divorced for any and every reason. And the other school said you can't get for any reason. And so really what they were trying to do is they were trying to pin him down on what rabbinical school of thought that he was going to support.
Dosłownie taka była jedna z tych szkół myślenia. A druga w opozycji powiedziała, że nie mogłeś się rozwieść w żadnym wypadku.
<clears throat> And it's also important that you realize here that in the original text, they did not ask him about whether or not you could divorce your mate.
Dlatego ci faryzeusze starali się badać i w jakiś sposób podejść Jezusa. Jednak w oryginalnym tekście oni nie spytali Jezusa, czy możesz rozwieść się, ale czy możesz ją oddalić od siebie.
They asked him if you could put your mate away. And there is a difference, and we'll get into this difference.
A w tym jest, jeszcze raz podkreślam, wielka różnica.
So, he came back and answered the question.
Będziemy o tym mówić nieco później. A więc Jezus odpowiedział im. W wierszu 7 oni na to, więc w jakim wypadku Mojżesz nakazał nam, abyśmy dali umowę, uchwałę albo certyfikat rozwodowy, abyśmy mogli odesłać naszą żonę?
And verse 7, they said, well, then why did Moses command us to give a certificate of divorce to put our wife away? So, because he came back and said, look, God doesn't want you to divorce us.
Ponieważ Jezus im powiedział, Bóg nie chce, abyście się rozwodzili.
And they said, well, then why did Moses give us the right to give us a certificate of divorce?
Na co oni to, dlaczego tak Mojżesz uczynił? Dlaczego on dał nam pozwolenie?
And Basically, he jumps straight to the real issue.
Cóż, generalnie Jezus jak zawsze udał się prosto do korzenia sprawy.
So now, they're dealing with doctrinal positions that justify how they want to relate to their mate.
Oni zmagali się z doktrynalną pozycją, która ich usprawiedliwiała, w jaki sposób mogli odnieść się do swoich żon.
And usually, in these kinds of situations, when people are trying to nail down your doctrine, they're trying to find a way to justify what they're going to do anyhow.
Zazwyczaj w takich sytuacjach, kiedy ludzie próbują dowieść swoich opinii, wtedy jesteśmy pewni, że wiemy, że chcą usprawiedliwić swoje działania.
When people are trying to understand the cause, they're usually trying to find a cure.
Kiedy ludzie starają się zrozumieć powód, zazwyczaj próbują znaleźć z tego wyjście.
And so they weren't looking for causes for divorce. They were looking for doctrinal positions on divorce.
Dlatego oni nie szukali powodów, ale doktrynalne pozycje odnośnie rozwodu.
Now, <clears throat> or actually for the putting away. Let me explain the putting away, because this is really what God was talking about in the book of Malachi.
Pozwólcie, że wyjaśnię wam kwestię odesłania, oddalenia jej i co to tak naprawdę znaczy.
And I'm going to tell you, you are going to realize, and particularly those of you that minister to other people, you're going to realize how the church today is plagued with the hateful divorce.
Bo wierzę, że zauważycie i uświadomicie sobie, że kiedy będziecie usługiwać innym, to zobaczycie, jak bardzo Kościół jest przepełniony rozwodami pełnymi nienawiści.
See, when you put your wife away, now the only reason he addressed men about putting their wife away is because their governmental system, a woman could not divorce her husband.
Bo kiedy odsyłasz swoją żonę, oddalasz ją, de facto zauważcie, że jedynym powodem, czemu tu jest napisane o mężczyźnie odsyłającym kobietę, a nie na odwrót, jest to, że odnosiło się to do tamtej kultury i zarządzeń rządowych.
So, but really this would apply to either today, in today's situation, it would apply to men or women.
Jednak dziś jest inaczej, jak wiemy, ponieważ dziś to może się odnosić do obydwu stron.
Putting your spouse away did not mean you divorced them.
Odesłanie jej nie oznacza, że się z nią rozwodzisz, ale to oznaczało, że albo ją przestawał wspierać finansowo, ale czy wiecie, że kiedy tak się wydarzało, to to nie tylko kwalifikowało się na rozwód, ale oni mogli cię zostawić i to ty musiałeś jeszcze płacić grzywnę ojcu takiej kobiety za to, że ją odesłałeś z powrotem do ojca.
Putting your spouse away meant you either stopped supporting them financially. Did you know that under the old covenant, if you stopped supporting your spouse, not only was that grounds for divorce, but they could leave you and you had to pay a penalty. You had to pay their father a penalty for taking them back. And I got news for you. If any of these people want to bring my kids back, y'all got to pay. <laughs> I'm just telling you right now.
Dlatego jeżeli któryś z mężczyzn przyprowadzi moją córkę z powrotem do domu, to mu się dostanie.
<laughs> Nothing personal against my daughters, but I'm just saying, you bring them back, you got to pay.
Nie, że nie kocham moich córeczek, ale będzie musiał za to zapłacić.
<laughs> Ain't that right, Alan? <laughs>
No ale teraz na poważnie.
If you didn't provide financially, that was a basis for divorce.
Jeżeli nie zaopatrzyłeś finansowo swojej żony, wówczas to było podstawą rozwodu, ale wciąż musiałeś jeszcze za to zapłacić.
But you still had to pay. You weren't going to weasel out taking care of it. So <clears throat> many times these guys would stop financially supporting their wife.
Dlatego często wielu z tych mężczyzn przestawało zaopatrywać swoje żony.
Well, what's a wife going to do when she's not financially supported?
Ale co w takim razie zrobi taka kobieta?
I mean, she's stuck.
Ona zazwyczaj utkwi.
And so they wouldn't give them a writ of divorce so that they could actually go out and get on with their lives, because legally in the nation of Israel, just like it's legal today, you can get a divorce and marry somebody else, and it really was not considered adultery.
Nie będzie wiedziała, co robić, więc oni nie dawaliby im rozwodu, żeby mogli ułożyć sobie inne życie, ale legalnie w narodzie Izraela, tak jak jest dzisiaj, możesz tam rozwieść się z żoną albo mężem i wciąż to nie będzie uznawane jako zdrada albo cudzołóstwo.
Does everybody know that? I mean, in Jesus' day, people got divorces and they remarried.
Czy wszyscy o tym wiedzą?
But what they were addressing here was when you put someone away, you sent them away, you put them out of your house, you stopped providing for them, but you didn't divorce them.
Przecież w czasach Jezusa ludzie dokonywali tych samych rzeczy. Lecz to, o co tutaj chodziło, że kiedy ich odsyłałeś od siebie, czyli wystawiłeś ich poza swój dom i przestawałeś ich wspierać finansowo, wtedy jednak nie rozwodziłeś się z nią.
So what happens? What's the point of this? Well, here's what the point of this is.
Ale o co tu chodzi? Jaki w tym jest punkt?
The point is that if their only means of making an income then is to be a prostitute or to remarry somebody, and because they're still married, they're an adulterer.
Już wam mówię. Otóż, jeżeli takich kobiet jedynym dochodem było stanie się prostytutką albo wyjście za mąż za kogoś innego, wówczas to one stawały się wielkimi cudzołożnicami.
So what's the point of that? Is it just to be mean?
A o co w tym tak naprawdę chodziło?
That's part of it.
Żeby okazać im podłość i okrucieństwo, ale co jeszcze?
But here's what the point is. If I drive you away,
Jeżeli ja ciebie oddalę, wtedy Kościół pomyśli, że ja jestem w porządku, ponieważ to ty jesteś tą, która mnie zostawiła.
then the church thinks I'm all right because you're the one that left me.
I'm going to tell you, when Christian marriages get in trouble, I think before the thought of what can I do to save my marriage emerges, I think the thought emerges of, how can I make this look like it's her fault?
Dlatego wam mówię, kiedy małżeństwa chrześcijańskie popadają w problemy, podejrzewam, myślę, że w większości przypadków, zanim pojawi się myśl, co mogę uczynić, aby obronić, zachować moje małżeństwo, pojawia się inna dominująca myśl, a mianowicie, co mogę zrobić, aby wyglądało tak, że ja jestem niewinny, a ona jest winowajcą.
I mean, that's really what we do in general.
Tak właśnie generalnie ludzie robią.
The main reason we don't solve our problems is because it becomes this big argument about who's right.
Głównym powodem, dlaczego nie rozwiązujemy naszych problemów, ponieważ tutaj rośnie wielki argument o to, kto ma rację.
I'm going to tell you something. If
Koniecznie zapraszam Cię do drugiej części.